Hejo, witam Was na moim kanale. Już Wam powiem, jak to w sumie wszystko wyglądało. Miałam iść spać, ale zapytałam się Was na Instagramie, czy oglądacie YouTube'a? No i tak sobie myślę, może by coś zacząć nagrywać? I od razu dostałam od Was wiadomości: Rutka, vlogmasy, vlogmasy, więc uwaga, jestem i zapraszam. Au! A, jedziemy psu. Hejo, właśnie wybieramy się na kulig. Za mną jest mój brat i tutaj Mia też siedzi. Tu jest tyle śniegu, zobaczcie, te choinki są takie cute. Kilka słów przed.
No, idę chyba na ostatnie albo na przedostatnie, więc no, będzie ciekawie.
O, tu jest ładny ogień. Właśnie podrzuciłam brata do Millennium. I jak już jestem tutaj, to wykorzystam sytuację i pokażę Wam moje combo do ust, które jest, uważam, że sztosem. Zaraz Wam pokażę. Dobra, mam wszystko. Mam. Teraz jest ogólnie trochę mroźno, więc ja sobie na początek dam Carmex na złagodzenie tej strefy ust, bo no mam mocno spierzchnięte. W ogóle światło mam idealne. Ej, zamarzł mi Carmex. Oh my god, nie lubię tego. Dobra, poszło. Właśnie Carmex w tubce ma to do siebie, że po prostu zamarza. Czy zastyga. Dobra. Pierwsze używam konturówki. To jest taka konturówka z Sephory. Kolor 14. Tak, to jest 14. Robię sobie nią obrys.
Wiecie, ten obrys generalnie on jest też taki trochę byle jaki, ale żeby było to usta trochę zaznaczone. Sobie tutaj otworzę lusterko, żeby to w ogóle widzieć. No dobra. Jak mam obrys, to używam teraz Inglota. Inglot 91. Daję go dosłownie odrobinę. Nie przejmujcie się, że ten kontur tych ust jest taki mocny, bo on za chwilę się zje. I spektakularnym efektem, żeby te usta były sztos, to jest Sephora. Obłędna i warta każdej złotówki. Ja mam odcień 02 i uważam, że to jest w ogóle najładniejszy odcień. Daję go na środek. On jest mega taki gęsty. Pachnie miętowo. Lubię ten zapach. I daję go tylko na środek. I gotowe. To jest mój faworyt, jeśli chodzi o combo ust. Może tak do słońca. Widzicie? Ten efekt jest taki mega naturalny, nieprzerysowany. No, uważam, że jest sztos. Także wrzucam Wam moje combo i chodźcie, idziemy po kawę. Ogólnie dzisiaj jest takie mroźno. Zobaczcie, jakie tu są słodkości, ale zdecydowałam się tylko na kawkę. Właśnie odebrałam kawę i uwielbiam tą kawiarnię. Przede wszystkim za to, jaki mają kubek. Zobaczcie, słodkie. Wprawdzie nie świąteczne, ale słodkie. Właśnie wchodzę do Sinsay, bo mam do odebrania paczkę i zobaczymy, czy tutaj jest coś fajnego. Te wianki są mega urocze na drzwi. A uważam, że za taką cenę, jak są tutaj, są bardzo ładne. Dobra, chodźmy dalej. A w ogóle zobaczcie, to by było idealne na koncert Dody, ale z tego co wiem, to moja Oliwka w tym idzie, a nie możemy wyglądać tak samo, ale ładne to. Ja jestem w ogóle taką gadżeciarą, że z chęcią bym to kupiła, ale wiem, że tego nie będę <laughs> używać. Ale zobaczcie, jakie urocze Stitch. O, ta kosmetyczka jest ładna.
No, ta mi się podoba. Koszt, zaraz zobaczymy, ile kosztuje. 30 zł. Ta też 30 zł. To by była fajna do makijażu, bo ja lubię takie prześwitujące. Ale ta z Grinchem też niczego sobie. Nie, dobra, Dominika, nie kupuj pierdół. Jestem z siebie dumna. Wychodzę z Sinsay. Odebrałam tylko paczkę i nie kupiłam nic. Wiem, jesteście ze mnie dumni. Ja przerzuciłam się z różowego na niebieski, ale w sumie lubię to. I mam buty z CCC. Jezu, czemu tam pokazuję, jak mogę tu. Bo nie dam z Aksy, Ugli, Tysiaka. A są nawet spoko. Nie wiem, czy tak miało być, że ma mi stopa wypadać z nich, bo mam 38, ale 37 nie było, ale jakoś to przeżyję. Lecę dalej. Buźka. Dobra, paczka odebrana. Śmigam na depilację, trochę się stresuję. Wprawdzie jest ona ostatnia, aczkolwiek świadomość tego, że pani z każdym następnym razem podkręca moc lasera, mnie trochę przeraża, ale motywuję się tym, że to ostatnie i na pewno zapytacie, jak efekty. Jestem bardzo zadowolona i naprawdę spełniło się moje marzenie. Marzyłam o tym. Starałam się wybrać taki salon, żeby miał dobre rekomendacje, ale nie rekomendacje z Google, tylko wasze. I jestem tam z waszego polecenia. Jestem bardzo zadowolona i teraz nie wyobrażam sobie życia bez depilacji laserowej, ale zaznaczę, boli. Już dojeżdżam prawie do miejsca i taki czuję lekki stresik. Im bliżej tam jestem, tym coraz bardziej się stresuję. Trzymajcie za mnie kciuki. Właśnie wyszłam, tutaj robiłam depilację i dobrze jest to mieć już za sobą. Jupi, teraz jadę do Mii, zabieram ją na jakiś plac zabaw. I co? Miłego dnia!